Nadal bez przełomu w poszukiwaniach Jacka Jaworka. 52-latka od soboty nie udało się namierzyć. Policja opublikowała dzisiaj film pokazujący poszukiwania. Mimo tak dużego zaangażowania nie udało się dotrzeć do domniemanego sprawcy potrójnego morderstwa. Równolegle trwa śledztwo w tej sprawie. Rozpoczęła się sekcja zwłok.
Zostanie przeprowadzona przez inny podmiot, niż było to planowane pierwotnie, dlatego że zachodzi potrzeba przeprowadzenia kompleksowej sekcji zwłok połączonej z badaniami radiologicznymi. Takim podmiotem, który przeprowadzi sekcję, jest Zakład Medycyny Sądowej we Wrocławiu.
Sekcja zwłok ma potrwać najpóźniej do piątku. Powinna dać odpowiedź na najbardziej podstawowe pytania dotyczące przebiegu zbrodni. Przypomnijmy, że doszło do niej w nocy z piątku na sobotę. Zginęły trzy osoby. Brat poszukiwanego, jego bratowa i ich dziecko. Mundurowi w dalszym ciągu apelują o to, żeby każda osoba, która ma jakąkolwiek wiedzę na temat Jacka Jaworka, kontaktowała się z policją.